W dzisiejszym ćwiczeniu spróbujemy za pomocą formatowania warunkowego zaznaczyć całe wiersze, tak aby od razu patrząc na nasze zestawienie sprawdzić, które wartości odchylają się od normy. Zapraszam do dzisiejszego materiału. Mamy takie proste zestawienie, które pokazuje w kolejnych dniach tygodnia kolejnych pracowników z kolejnych działów, jaki zarejestrowali przepracowany czas za dany dzień. No i my chcemy z tego zestawienia wyłapać od razu te osoby i podświetlić całe wiersze dla tych osób, które nie przepracowały pełnych ośmiu godzin. Przy takim formatowaniu warunkowym musimy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest zaznaczenie wszystkich komórek, które mają być objęte tym formatowaniem. A więc ustawiam się w komórce A dwa i za pomocą skrótu klawiszowego lewy kontrol, lewy shift, strzałka w prawo i w dół zaznaczam sobie wszystkie dane w naszym zbiorze. W następnym kroku przechodzę do karty narzędzia główne i wybieram formatowanie warunkowe i opcję nowa reguła. W okienku, które mamy teraz na ekranie, wybieram ostatnią opcję, czyli użycie formuły do określenia komórek, które mają zostać sformatowane. I w pasku formuły napiszmy sobie takie działanie jak odniesienie do komórki E dwa i ta komórka ma być mniejsza, jako że operujemy tutaj na czasie, który jest przedstawiony w godzinach i w minutach, musimy wrzucić tutaj jeszcze formułę czas i będzie ten czas mniejszy niż osiem godzin, zero minut, zero sekund. Zamykam nawias. I druga rzecz, na jaką musimy zwrócić uwagę przy formatowaniu warunkowym całych wierszy, to odpowiednie zagnieżdżenie komórki. Więc zaraz za znakiem równa się usuwam ten jeden dolar, który bro-, który zagnieżdża nam drugi wiersz i chcemy mieć tylko zagnieżdżoną kolumnę E, ponieważ tylko ta kolumna E, tylko dane z tej kolumny E mają być brane właśnie do sprawdzenia tego warunku, czyli czasu mniejszego niż osiem godzin. No i ustawmy sobie jeszcze jakiś kolor tego formatowania. Dajmy sobie na przykład jakiś taki pomarańczowy. OK, OK. No i zobaczmy, co się stało z naszymi danymi. Rzeczywiście zostały podświetlone wszystkie wiersze, których wartość jest mniejsza niż osiem godzin. Jeszcze możemy sobie zrobić takie ćwiczenie, że zmienimy tutaj dziewięć godzin na osiem godzin, siedem godzin pięćdziesiąt dziewięć minut.
I tym sposobem od razu wiemy, kto nie przepracował pełnych ośmiu godzin. Takie formatowanie warunkowe sprawdza się w dużej ilości danych i szczególnie w momencie, kiedy tych wierszy mamy bardzo dużo, więc zachęcam do przetestowania takiego rozwiązania. A za obejrzenie dzisiejszego materiału bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Formatowanie warunkowe jest bardzo fajnym trikiem w Excelu, ale jeśli interesują Cię jeszcze inne fajne treści, no to zerknij sobie po lewej stronie ekranu. Tutaj pierwszy film, tutaj drugi film. No i nie zapomnij oczywiście o subskrypcji kanału. Do zobaczenia!